Dzień dobry, witam serdecznie. Chwileczkę. Transmisja jeszcze. Już. Dzień dobry, witam na konferencji prasowej Konfederacji. 2 dni temu został uruchomiony polski program wsparcia polskich rodzin i turystyki, który nazywa się Bon Turystyczny. Od wczoraj można takie wnioski o bon składać. I docelowo ma to być program, który ma wspierać polskie rodziny, no i wspierać polską branżę turystyczną. Jak to wygląda w Polsce? W Polsce to wygląda tak, że z jednej strony rząd daje bon, czyli na każde dziecko można sobie taki bon odebrać, zrealizować w placówce turystycznej. Rząd przeleje tej placówce turystycznej, czy to będzie hotel, czy jakaś firma, która organizuje wydarzenia turystyczne, przeleje te pieniądze z tego bonu, a nam z tego bonu pieniądze wypłyną. I to jest ta jasna strona medalu, która wydaje się bardzo w porządku. Prawda jest taka, że prawdziwego wsparcia polskich rodzin, polskiej turystyki w Polsce nie ma. Polacy płacą bardzo wysokie podatki dochodowe. Mamy jedną z najniższych kwot wolnych od podatku, która uderza zwłaszcza ludzi biednych, którzy zarabiają niewiele. I z drugiej strony mamy jeden z najwyższych stawek podatku VAT, także na usługi turystyczne. Jak to robią w innych krajach, by pomóc rodzinom, by pomóc turystyce? Otóż po pierwsze jest bardzo wysoka kwota wolna od podatku. Praktycznie we wszystkich krajach Unii Europejskiej ta kwota wolna od podatku jest wielokrotnie wyższa niż w Polsce. Po drugie, z uwagi na epidemię, z uwagi na kryzys branży turystycznej, poszczególne rządy Europy, także Unii Europejskiej, obniżyły podatek VAT. Jest to najprostszy sposób na wsparcie danej branży. Przykład Wielka Brytania, która zapowiedziała obniżenie podatku VAT od turystyki o kilkanaście, nawet chyba o kilkadziesiąt procent. Przykład Niemcy, którzy obniżyli podatek VAT z 19 do 16%. Przykład Austrii, Cypru, Belgii, gdzie także podatek VAT był obniżany. Jest to najprostszy, najszybszy sposób na ulżenie danej branży, a z drugiej strony mamy też wysokie kwoty wolnej od podatku, które ulżą polskim rodzinom. Niestety polski rząd zrobił w ramach tego programu najbardziej biurokratyczny model, jaki ktokolwiek byłby w stanie sobie wyobrazić. I teraz sytuacja wygląda tak, że polski pracownik Matka, ojciec ciężko pracują, oddają 40% swojej wypłaty państwu. Państwo następnie mówi, że z tych 40% wypłaty 500 czy 1000 złotych zwróci, ale wówczas, gdy tamci się zarejestrują na odpowiedniej stronie ZUS-u, pobiorą sobie ten bon, pojadą w miejsce turystyczne, tam wpiszą odpowiedni kod dla tej branży turystycznej i te pieniądze zostaną przelane na konto danej firmy, która się zarejestrowała w tym programie. No i tak jak każdy program biurokratyczny, powoduje to ogromną skalę nadużyć. Choćbyśmy nie wiem jak chcieli kontrolować takie systemy biurokratyczne, te nadużycia będą. Już dzisiaj słyszymy, że pojawiają się oferty sprzedaży danego bonu w serwisach internetowych. Bon o wartości 500 zł można kupić za 300-400 zł. Technicznie jest to bardzo proste. Sam dzisiaj się zalogowałem do PUE ZUS-u, do platformy, gdzie można ten bon pobrać. Jedyna forma weryfikacji tego bonu przy jego wykorzystaniu to jest numer telefonu. Można sobie przy sprzedaży takiego bonu zmienić ten numer telefonu na nowo zarejestrowaną kartę SIM, którą się da człowiekowi, któremu się ten bon sprzedaje. Jest 1000 sposobów na to, żeby osoby, które nie chcą skorzystać z tego bonu, mogły go taniej odsprzedać innym osobom, które będą chciały z tego bonu skorzystać. Tak się niestety kończą biurokratyczne programy. Zamiast w prosty sposób wesprzeć branżę turystyczną, wesprzeć polskie rodziny, podnieść kwotę wolną od podatku, obniżyć VAT, tworzy się kolejne programy, które trzeba implementować od strony technicznej, informatycznej, które kosztują ogrom biurokracji, które po prostu są ogromnym polem do nadużyć. I to nie byłby tak duży problem, gdyby nie zapowiedź pani minister Emilewicz, która wygadała się, pani premier Emilewicz, która wygadała się, że tą iście zbiurokratyzowaną formę redystrybucji będą przenosić także na inne formy wsparcia, także na 500+. I pani minister Emilewicz powiedziała, że namyślałem się nad tym, by tą formę bonu wprowadzić także przy 500+. Tam dopiero będzie dochodziło do nadużyć i ogromnej biurokracji, gdzie państwo będzie kontrolowało, na co te 500 złotych dany rodzic będzie wydawał. To będzie szczyt marzeń biurokratów. Ten pomysł został już skrytykowany nawet przez tak wybitnych socjalistów jak Adrian Zandberg, co tylko pokazuje, że pseudotechnokratyczni biurokraci, tacy jak pani premier Jadwiga Emilewicz, są gorsi od najgorszych socjalistów, bo nie tylko chcą rozdawać pieniądze, ale chcą to robić w najmniej efektywny sposób, w najbardziej zbiurokratyzowany.
Ja dzisiaj zalogowałem się na PUE ZUS-u. Nawet ta forma logowania jest bardzo skomplikowana, ponieważ oczywiście można się zalogować przez bank, konto w banku, ale dostępne są jest tylko 6 banków. Nie było tam mojego banku, ale można było się zalogować przez portal login.gov.pl, więc kliknąłem login.gov.pl. Tam można było się też przez bank zalogować, ale tylko przez dwa banki, ale z login.gov.pl można było się przekierować na profil zaufany, gdzie już można było się zalogować z 11 banków, gdzie był mój bank. Więc już na tym profilu zaufanym kliknąłem logowanie przez bank, z banku wróciłem na profil zaufany, na login.gov.pl i na ZUS. Więc jak widać, zamiast od razu wprowadzić możliwość logowania przez wszystkie banki na poziomie ZUS-u, to trzeba przeskakiwać z serwisu na serwis. Też bardzo zbiurokratyzowana jest forma przyznawania tego bonu. Po zalogowaniu do PUE okazało się, że nie mam zakładki bon turystyczny. Jak doczytałem, okazuje się, że to z uwagi na to, że moja żona na swoim koncie PUE ma zakładkę 500+ i tylko ten małżonek, ten rodzic, który ma zakładkę 500+, który konfigurował sobie opcję wniosek wsparcia 500+, to tylko ten będzie miał bon turystyczny. Czyli ja już z tego bonu turystycznego bez konsultacji z żoną skorzystać nie mogę. Absurdów będzie co niemiara. Już widzę oczami wyobraźni serwisy internetowe, które będą pomagać w pośrednictwie tymi bonami, będą ułatwiać, przekazywać te kody SMS, które są przekazywane. Myślę, że takie szybkie kliknięcia 3 razy w telefonie, będzie cała giełda tych bonów, niczym giełdy bitcoinów, gdzie cena tych bonów będzie ustalana przez rynek, może spaść, nie wiem, do 200, do 300 złotych za 500 złotowy bon. To wszystko zależy od podaży i popytu. Podaż znamy, jest to około 7 milionów dzieci, czyli 7 milionów bonów do wykorzystania. Wiadomo, że nie wszyscy pojadą w tym roku na wakacje i ta cena tego bonu końcowa będzie zależała od popytu. Niestety jedyne rozwiązanie na załatanie tak biurokratycznego systemu jest jeszcze większa biurokracja, kontrole rodziców, kontrole przedsiębiorstw i tak dalej, co doprowadzi ten program do absurdu, bo nie będzie się dało z tego programu skorzystać. Dlatego tak na przyszłość proponujemy wszystkim biurokratom, urzędnikom, politykom, by jeżeli chcą wesprzeć polskie rodziny, polskie branże w sytuacji, w której sami te branże zamykają, to niech to robią w najprostszy możliwy sposób. Kwota wolna od podatku, niższy VAT wystarczy. Tak robi się w Europie, a różne skomplikowane, biurokratyczne systemy to raczej domena innej cywilizacji niż łacińskiej, cywilizacji bizantyjskiej i niestety tak jak Bizancjum upadło, tak i upadnie polska biurokracja, jeśli w porę nie opamiętamy się przy tych różnych skomplikowanych systemach. Proszę o głos naszego szefa działu analiz z biura prawnego Jakuba Kalusa.
Szanowni Państwo, zapowiedź pani premier Emilewicz jest daleko, wysoce niepokojąca. Pani Emilewicz powiedziała, że rozważa się, rząd rozważa wprowadzenie tych samych zasad, które dotyczą bonu turystycznego, do programu 500+. Wskazuje, że ustawodawca będzie miał większą kontrolę nad przepływem pieniędzy i nad celem, w jaki to 500+ jest spożytkowane przez nasze społeczeństwo. Ja tylko zwrócę uwagę, że premier Beata Szydło, gdy wprowadzała, gdy dawała twarz tej reformie, czyli 500+, mówiła o tym, że jest to program prodemograficzny, że ma on zwiększyć ilość urodzeń w Polsce. Te cele się nie sprawdziły, a więc jakże tutaj trzeba być naprawdę hipokrytą, żeby wymagać od społeczeństwa, żeby stosowało się, żeby realizowało cele ustawodawcy zamierzone, a jednocześnie wprowadzało szereg uniedogodnień, bo właśnie system, który będzie miał na celu skontrolowanie wydatków przeciętnego rodzica, no niestety doprowadzi do tego, że ten program się całkowicie rozminie z celem. A więc dzisiejszy efekt 500+, który rząd stara się często przywoływać. Realny efekt jest taki, że zmniejszyła się tak naprawdę skrajne ubóstwo wśród rodzin wielodzietnych i wśród po prostu dzieci, które wychowywały się w mniej zamożnych rodzinach. Wydaje się, że te propozycje, które rząd teraz proponuje, to jest tak naprawdę łatanie dziury budżetowej. Jest to pomysł na zmianę systemu finansowania, obejście tutaj instytucji budżetowych po to, żeby tylko, to się już kojarzy z pewnym ustrojem, który mieliśmy, <laughs> kiedy jedzenie było na kartki i naprawdę nie chcielibyśmy powtórki z tego. Rząd powinien skończyć zdecydowanie nie wkraczać w te pole, czyli program 500+ w takiej formie, w jakiej jest, na pewno nie powinien go jeszcze uniedogadniać. Tutaj nasza Konfederacji propozycja to jest dalej idąca i proponujemy program 1000+ i to jest tak naprawdę, czyli cały pakiet obniżek dla VAT-ów i innych po prostu podatków i w ten sposób jesteśmy w stanie naprawdę sprawić, że nasze rodziny będą żyły w lepszym stanie. Dziękuję.
Głos zabierze także jeden z liderów Konfederacji, członek Rady Liderów, dyrektor Koła Poselskiego Włodzimierz Skalik.
Szanowni Państwo, ta forma pomocy, o której mówił przewodniczący Koła Poselskiego poseł Jakub Kulesza, jest zgodna z programem Konfederacji, ale jest przede wszystkim zgodna z samymi oczekiwaniami branży turystycznej. Mogliśmy się o tym przekonać, gdy branża ta została zabita decyzją administracji, pojawiły się postulaty, pomysły, jak jej pomóc i właśnie tego rodzaju postulaty, jak obniżenie obciążeń różnego rodzaju, które spoczywają na tej branży, byłoby najlepszą formą pomocy. A drodzy Państwo, jakie pełni tak naprawdę funkcję ten program? Z całą pewnością dzisiaj się możemy przekonać, że ten program ma funkcje propagandowe, ponieważ dzisiaj, gdzie nie włączymy radio, telewizję, otworzymy gazety, program numer jeden, wiadomość numer jeden, bon turystyczny. Oprócz tej funkcji propagandowej z całą pewnością ten program ma kolejną funkcję. To jest pomoc hydrze, upadłej hydrze, jakim jest ZUS, ponieważ tej hydrze wyrasta kolejna głowa, która wynika z przeznaczenia, powierzenia tej instytucji obsługi tego programu. Mówimy o 3,5 miliarda złotych, które być może ten projekt będzie kosztował w sensie pomocy, ale nikt nie mówi o kosztach obsługi tego programu. I szanowni Państwo, z całą pewnością jedno jest pewne, to to, że te koszty poniesiemy. A jak Państwo słyszeliście, obsługa, skorzystanie z tego programu jest niezwykle skomplikowane. Pan poseł Jakub Kulesza musiał poświęcić kilkadziesiąt minut, żeby rozwiązać tą łamigłówkę, ale chcę zwrócić uwagę na to, że pan poseł jest świetnym informatykiem, znakomicie zna wszelkiego rodzaju programy informatyczne, systemy informatyczne i jemu zabrało rozwiązanie tej łamigłówki kilkadziesiąt minut. Jestem przekonany, że bardzo wielu rodziców z powodu skomplikowania tego systemu po prostu nie skorzysta z tego programu. Więc koszty są pewne, a pomoc bardzo wątpliwa.
Dziękujemy bardzo. Otrzymałem Państwo pytania. Dziękujemy za uwagę.